Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o probiotykach i o diecie probiotycznej. Pamiętajcie, żeby dawać kciuki w górę, subskrybować kanał OdżywiONA i wpadać na mojego Instagrama. Musimy dobrze żyć z naszymi bakteriami, dobrymi bakteriami, które znajdują się nie tylko w jelitach, ale na całym naszym organizmie. Tak fachowo mówi się mikrobiota. One znajdują się również na włosach, na skórze i pod paznokciami, słuchajcie, naprawdę są wszędzie, dlatego zaprzyjaźnijmy się z nimi i dobrze je dokarmiajmy właściwą dietą. Mikrobiota jelitowa bierze udział, nie tylko jest w naszych jelitach i wpływa na przykład na odporność, ale bierze udział w wytwarzaniu poszczególnych witamin, kwasów tłuszczowych, w metabolizmie składników odżywczych, w dobrym wchłanianiu poszczególnych witamin i składników mineralnych. No i oczywiście mikrobiota naszego organizmu wpływa na odporność, na pracę naszego serca, czyli jakby rzeczy totalnie oczywiste, ale też rzeczy nieoczywiste, czyli nasz nastrój. Mam wielu pacjentów, którzy mają problemy jelitowe i niestety związane z tym zaburzenia nastroju, ponieważ serotonina, czyli hormon szczęścia, właśnie lubi się z naszymi dobrymi bakteriami i jeżeli jest dysbioza jelitowa, to niestety, ale mamy mało serotoniny w naszym organizmie i duże ryzyko spadków nastroju, depresji, wahań nastroju. I co jeszcze bardzo ważne, jeżeli mamy zaburzenia mikrobioty jelitowej, mamy większe ryzyko nadwagi i otyłości. Generalnie osoby z wyższą masą ciała, tą niezdrową, wysoką masą ciała, mają mniej dobrych bakterii. A rodzaj diety wpływa na to, jakie mamy bakterie jelitowe. Ja dosyć często mówię Wam o jelitach, piszę to również w swojej książce. Zanim przejdziemy do magicznych tabletek, czyli probiotyków jako suplementu lub leku, opowiem Wam troszeczkę o produktach, które mają działanie probiotyczne i prebiotyczne. Czym to się różni? Probiotyk to jest ta dobra bakteria, a prebiotyk to jest coś, co dokarmia tą dobrą bakterię, przede wszystkim błonnik pokarmowy. Także skupmy się, żeby nasza dieta była wysokobłonnikowa, ale nie przesadzajmy w drugą stronę. Tutaj wszystko musi mieć swoje ilości, bo nadmiar błonnika pokarmowego może podrażniać oczywiście nasze jelita. Także warzywa, owoce, postawmy przede wszystkim na zielone warzywa liściaste, Na rośliny krzyżowe, między innymi brokuł, a dodatkowo przypomnę Wam, że brokuł jest przeciwzapalny, bo ma magiczny sulforafan. Dlatego warto go jeść również na surowo i podczas krojenia tego brokuła i innych warzyw, ale szczególnie brokuła, uwalnia się dużo tego sulforafanu. Dobra jest oczywiście kapusta kiszona i ogólnie kiszonki. Uwielbiam kapustę kiszoną. Zadbajmy również o rośliny strączkowe, chociażby ciecierzyca, która ma też działanie probiotyczne. Migdały koniecznie ze skórką, bo one wtedy mają najlepsze działanie prebiotyczne. Owoce, borówki, szczególnie ich skórka, maliny i zielone banany. Mój już troszkę taki poobijany, ale chciałam pokazać, że po prostu musi być zielony. Z warzyw szparagi. Jest czas na szparagi w pewnym momencie, jedzmy ich dużo, bo nasze jelita się wtedy bardzo ładnie dokarmiają. Pamiętajmy o fermentowanych produktach mlecznych, kefir, maślanka, jogurt, źródła kwasów omega-3, czyli ojej, nasze jelita, nasze mikrobiomy jelitowe, nasza mikrobiota, poprawnie, uczę się tego, żeby pamiętać o tym, żeby było poprawnie, siemię lniane, ale też nasiona chia, nasiona konopne, tłuste ryby morskie. Ocet ma działanie prebiotyczne, ale nie za dużo, nie na pusty żołądek, żeby nie podrażniać błony śluzowej. Dodawajmy go po prostu do potraw, na przykład do winegretu, do zielonej sałatki i białko serwatkowe, białko w proszku, jak ćwiczycie, ale też właśnie dla zdrowia jelit warto dodawać go na przykład do różnych koktajli. Także, o, zapomniałabym, zielona herbata też ma działanie prebiotyczne. Pamiętajmy, żeby wypijać szklaneczkę chociaż zielonej herbaty dziennie. Przejdźmy do głównego tematu, probiotykach w kapsułkach. Bardzo ważne, żeby spożywać je regularnie. Nie spożywamy, nie ma. Nie spożywamy, nie działają. No ewentualnie trzymają się jeszcze 2 tygodnie w naszym organizmie, a potem już niestety uciekają. Także przyjmujmy te probiotyki regularnie. Czy każdy powinien przyjmować probiotyki? Osoby, które mają różne problemy zdrowotne, spadki odporności, problemy jelitowe, oczywiście jak najbardziej, czyli można powiedzieć większość społeczeństwa. Tak, 9 na 10 moich pacjentów, którzy przychodzą do mnie do gabinetu, nawet z innego powodu, jak pytam, czy mają problemy jelitowe, niestety mówią, że tak. Wzdęcia, biegunki, zaparcia, bóle brzucha, gazy. To dotyczy w dzisiejszym świecie prawie nas wszystkich, bo mamy bardzo często zespół jelita nadwrażliwego.
Probiotyki, jakie wybierać, to jest kwestia indywidualna. Cały czas trwają badania nad tym, czy wieloszczepowe, czy jednoszczepowe. Natomiast ja bym powiedziała, że tu nie chodzi o ilość, tylko o jakość, jakie mamy te bakterie. I nie zawsze te wieloszczepowe probiotyki są dobre dla naszego organizmu. Czasem są za mocne. Te jednoszczepowe często też są bardzo pozytywne. Jest wiele probiotyków, które ma działanie bardziej takie na biegunki, bardziej na zaparcia, więc tu już skonsultujcie się dokładnie ze swoim dietetykiem i lekarzem. Wybierajcie również probiotyki, które są odporne na kwas solny w żołądku. Są już takie dostępne z odpowiednią otoczką, bo jeżeli mamy słabej jakości probiotyki, to niestety kwas solny w żołądku większość nich zje i nie dotrą tam, gdzie potrzeba. Probiotyki przechowujemy albo w temperaturze pokojowej, nie poniżej 15 stopni, albo w lodówce. I tutaj w zależności od tego, jak każe nam producent danego probiotyku. Nigdy na drzwiach lodówki, bo tutaj zmienia się temperatura, jak często, a często ją otwieramy i lepiej, żeby to była stała temperatura powietrza. Probiotyki przyjmujemy. Uwaga, jeżeli bierzemy antybiotyk, to najlepiej jak najkrótszy czas od antybiotyku do probiotyku. Myślę, że spokojnie wystarczy 10-15 minut. Natomiast są też takie antybiotyki, przy których się nie bierze probiotyków, na przykład na zespół SIBO. Wtedy dopiero probiotyki przyjmujemy po antybiotyku, ale to już jest temat rzeka. A myślę, że SIBO to dobry temat na kolejny odcinek. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy zmagacie się z takimi zaburzeniami przerostu flory bakteryjnej, czyli SIBO, bakterie z jelita grubego idą do cienkiego i robią duży bałagan. Jeżeli przyjmujemy probiotyki z innych względów niż antybiotykoterapia, to pamiętajmy, żeby przyjmować je wieczorem, bo wieczorem nasze jelita już zwalniają tempo i bakterie będą się lepiej wszczepiać. W czasie kolacji lub 30 minut przed kolacją. I co bardzo ważne, łączmy probiotyki z witaminami z grupy B, bo one wzajemnie powodują swoje zwiększone wchłanianie. Czy można przedawkować probiotyki? Raczej nie. Natomiast zaleca się w różnych schorzeniach, żeby przyjmować je przez okres minimum 3 miesięcy. Po 3 miesiącach warto zmienić probiotyk na jakiś inny, jeżeli jest ogólnie taka potrzeba. Nie martwcie się przedawkowania bakterii, raczej robimy to w drugą stronę. Mamy ich za mało. Powiedziałam Wam już o diecie, powiedziałam o probiotykach w tabletkach, ale są jeszcze ważne składniki, które warto przyjmować i dodawać do diety, które doskonale jeszcze wzmocnią naszą mikrobiotę. To jest L-glutamina maślan sodu i ekstrakt z papai. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał OdżywiONA. Ja mam dla Was jeszcze dużo, dużo tematów, ale do tych jelit to będziemy wracać, bo wiem, że to jeden z Waszych ulubionych tematów. Do zobaczenia, kochani!